Rozgość się w przestrzeni Nawi. Miło mi, że tu jesteś. Być może to czytanie będzie właśnie dla Ciebie. Zapraszam do słuchania. Baranku, karty, które dla Ciebie wyciągnęłam, zapowiadają okres naznaczony spełnieniem, ważnymi decyzjami o odejściu od czegoś znajomego i wkroczeniem w fazę stabilizacji oraz świętowania. To czytanie sugeruje, że stoisz u progu wielkiej zmiany, która mimo początkowego dyskomfortu doprowadzi Cię do miejsca, gdzie poczujesz się naprawdę u siebie i osiągniesz uprawnioną równowagę. Dla Ciebie świat, ósemka kielichów i czwórka buław. Karta świata w Twoim czytaniu symbolizuje zakończenie cyklu, spełnienie i osiągnięcie wyznaczonego celu. Dla barana, który jest znakiem nastawionym na działanie i nowe początki, jest to potężna wiadomość. Oznacza, że pewien ważny etap w Twoim życiu dobiega końca, a Ty pomyślnie zrealizowałeś swoje zamierzenia. Być może opanowałeś pewną umiejętność, zdobyłeś wiedzę lub ukończyłeś projekt, który wymagał od Ciebie pełnego zaangażowania. Karta ta często wiąże się z podróżami, kontaktami międzynarodowymi lub poczuciem przynależności do większej grupy społecznej. Niespodzianką może być podróż, na którą długo czekałeś, lub możliwość pracy z ludźmi z różnych stron świata. Masz teraz pełną świadomość swojej ścieżki życiowej i jesteś chroniony. To poczucie spełnienia pozwala ci śmiało wkraczać na nowe tory. Niespodzianką od świata jest pełne i satysfakcjonujące zakończenie długotrwałej sprawy, które otwiera przed tobą drzwi do globalnych możliwości oraz ważnego życiowego etapu. Ósemka kielichów to karta odejścia, porzucenia czegoś, co już nie służy twojemu emocjonalnemu dobru, nawet jeśli z zewnątrz wygląda to dobrze. Mimo osiągnięć symbolizowanych przez świat, wciąż odczuwasz emocjonalny niedosyt. Takie poczucie, że czegoś brakuje. Być może pomimo zewnętrznego sukcesu czujesz, że w środku wciąż jest coś niekompletne. Ta karta mówi o konieczności pójścia dalej, porzucenia strefy komfortu, aby odnaleźć głębsze spełnienie. To zmiana i transformacja. To nie jest ucieczka, a świadomy krok w kierunku transformacji. Musisz umrzeć symbolicznie dla starej sytuacji, by narodzić się na nowo, jak gąsienica motyla. To wewnętrzna podróż. Ta karta symbolizuje, że nadszedł na nią czas. To ma na celu znalezienie sensu lub miejsca, które naprawdę nazwiesz domem. Niespodzianką od ósemki kielichów może być decyzja o opuszczeniu komfortowej, ale niesatysfakcjonującej sytuacji, pracy, relacji lub miejsca zamieszkania, która początkowo może wydawać się trudna, ale jest niezbędna do twojego rozwoju.
Czwórka buław to karta stabilności, świętowania, harmonii domu i poczucia bezpieczeństwa. Pojawienie się jej po kartach świata i ósemki kielichów jest bardzo znaczące. Oznacza to, że trudne odejście i zakończenie cyklu prowadzą cię prosto do upragnionej przystani. Być może czekają cię jakieś uroczystości, spotkania rodzinne lub nawet ślub, albo ważne wydarzenia towarzyskie. To czas radości i dzielenia się sukcesem z bliskimi. Osiągasz solidny grunt pod nogami. To, co budujesz teraz, ma mocne fundamenty. To poczucie przynależności. Odnajdujesz swoje miejsce zarówno w sensie fizycznym, być może nowy dom, nowe miejsce zamieszkania, jak i emocjonalnym, nowa grupa ludzi czy społeczność. Niespodzianką, którą przepowiada ta karta, jest to, że prawdopodobnie nie spodziewasz się, że w twoim życiu może nastać harmonia i radość w życiu osobistym. Poczucie, że w końcu jesteś u siebie, co może objawić się jako niespodziewane zaręczyny, zakup domu lub wielkie, radosne przyjęcie. To czytanie dla Ciebie, baranku, jest bardzo dynamiczne i wskazuje na to, że zbliżający się czas będzie dla Ciebie okresem domykania spraw i odważnego wkraczania w nową, stabilną rzeczywistość. Niespodzianki, które Cię czekają, nie są drobnymi incydentami, ale kamieniami milowymi Twojej życiowej ścieżki. Karty mówią, że osiągnąłeś już bardzo wiele, ale instynkt podpowiada Ci, że musisz coś za sobą zostawić, aby pójść dalej. To opuszczenie starej sytuacji nie wynika z porażki, lecz z mądrości i dążenia do autentycznego szczęścia. Poczucie niedosytu popycha cię do działania, co jest typowe dla baranków. Ostatecznym wynikiem tej podróży jest głęboka stabilizacja i radość. Niespodzianką jest to, jak szybko po podjęciu trudnej decyzji o odejściu odnajdziesz harmonię i poczucie przynależności. Możesz spodziewać się radosnych wydarzeń w sferze rodzinnej, związkowej lub związanych z miejscem zamieszkania. Rada dla ciebie? Nie bój się porzucić tego, co ci nie służy, nawet jeśli z zewnątrz wydaje się to cenne. Twoje prawdziwe spełnienie czeka na ciebie tuż za rogiem, a karty wróżą mu solidne, radosne fundamenty. Korzystaj z tej energii i bądź gotów na celebrowanie swojego nowego, wspaniałego rozdziału życia. Dziękuję Ci za to, że byłeś ze mną do końca tego czytania. Jeśli poczułeś, że te słowa były dla Ciebie ważne, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Będziemy mogli spotykać się częściej. Twoja obecność ma znaczenie. Niech Ci się darzy.